Cześć, z tej strony Kili, Kili Rider. Honda w segmencie motocyklowym rozpycha się i zaznacza swoją pozycję bardzo mocno. Ostatnio zauważyłem tendencję do nadużywania terminu Game Changer, zwłaszcza na YouTubie, ale w przypadku nowego modelu Hondy jest to zdecydowanie trafne określenie. Nowy model zawitał już do salonów, a mowa tutaj o Honda CB1000 Hornet. Oprócz tego zaprezentowana również została wersja SP, która jest wręcz naszpikowana topowymi komponentami z najwyższej półki. W tym filmie dowiesz się wszystkiego, co musisz wiedzieć przed zakupem tego naprawdę niesamowitego motocykla. Także subskrybuj kanał, a teraz intro. Zacznijmy od podstawowego modelu, który tak naprawdę był już nam po części znany, ponieważ został on zaprezentowany na targach EICMA w 2023 roku. Nawet powstał film wtedy na moim kanale, ale nie cieszył się on dużym odbiorem. Teraz wiemy już tak naprawdę wszystko na temat nowego Horneta, także przejdźmy do sedna. W zasadzie nowy model można postrzegać jako kontynuację modelu CB1000R z podobnym rzędowym czterocylindrowym silnikiem, który pochodzi z poprzedniej generacji Fireblade'a. Wiele elementów podwozia również jest podobnych: zawieszenie, hamulce, a także technologia. Najbardziej oczywistą zmianą jest jednak nowy wygląd. Odejście od stylistyki Neo Sports Cafe, którą stosowano w CB1000R oraz w innych mniejszych modelach Naked, takich jak CB650, CB300 i CB125. Nowy CB1000 Hornet idzie w kierunku bardziej nowoczesnego i kanciastego designu i jeśli mam być szczery, zwłaszcza w tym czerwonym wykończeniu, przód wyraźnie przypomina Ducati Streetfightera, co moim zdaniem jest dużym plusem. Jeśli spojrzymy głębiej, to zauważymy, że pod względem konstrukcyjnym również zaszło kilka zmian. Na przykład podwójny wahacz zastąpił jednostronny stosowany w CB1000R Sport Cafe, a koła stały się znacznie prostsze w formie. Wszystkie te zmiany mają jeden cel – obniżenie kosztów produkcji, aby motocykl mógł być oferowany w bardziej konkurencyjnej cenie. I to zdecydowanie ma sens, ponieważ CB1000R zawsze był porównywany do lekkich Super Nakedów, ale nigdy do końca nie dorównywał im osiągami. No może poza generacją z 2010 roku, która miała w sobie to coś. Ogólnie zazwyczaj brakowało mu sporo koni mechanicznych. Poza tym specyfikacja była dość podstawowa, na przykład hamulce Nissin zamiast Brembo, które można znaleźć w niektórych bardziej premium motocyklach. Dlatego naprawdę uważam, że tysiączka od Hondy w wersji Naked wymagała pewnego przemyślenia i nowego pozycjonowania na rynku. Wymagała po prostu świeżości. Dlatego cieszę się, że Honda to zrobiła. Cena wyjściowa bazowego modelu na rok 2025 to niecałe 45 tysięcy złotych, co uważam za fenomenalną wartość w stosunku do oferowanych możliwości. Cena jasno odróżnia ten motocykl od topowego, super drogiego segmentu rynku. A kiedy zobaczyłem tę cenę pierwszy raz, nawet napisałem do dealera Hondy z pytaniem, czy wy jesteście pewni, czy to nie jest jakaś literówka, Czy nie powinno być 55 tysięcy złotych zamiast 45 tysięcy złotych? Byłem w lekkim szoku, bo 45 tysięcy złotych to naprawdę świetna cena. Chciałem to sprawdzić przed nagraniem tego filmu, ale aktualnie motocykle docierają już do klientów, także nie jest to żaden scam czy oszustwo i za 45 tysięcy złotych możecie kupić sobie nowego CB1000 Hornet. Spójrzcie na to w ten sposób. Jeśli teraz poszlibyście do jakiegoś innego salonu, to ile zapłacilibyście gdzieś indziej za Nakeda o mocy 150 koni mechanicznych z rzędowym czterocylindrowym silnikiem? To nie byłoby nawet blisko 50 tysięcy złotych, a już na pewno nie poniżej. Szczerze, to jest w zasadzie dokładnie to samo, co Honda zrobiła z segmentem wagi średniej, wypuszczając Horneta 750 w cenie poniżej 35 tysięcy złotych. Była to kwota niższa niż u praktycznie całej konkurencji w tamtym czasie. Część rywali zaczynała się już mocno starzeć i wyglądała dość podstawowo w porównaniu z motocyklami Hondy, a mimo to udało im się to wszystko osiągnąć, oferując więcej mocy, lepsze komponenty podwozia, bardziej zaawansowane technologie, a całość naprawdę sprawiała wrażenie pewnego resetu w kwestii tego, co można dostać za takie pieniądze. Dla mnie topowym motocyklem w kategorii Naked, jeśli chodzi o stosunek frajdy do wydawanych pieniędzy, wśród bardziej poważnych motocykli, to Street Triple 765. Ma genialny 130-konny trzycylindrowy silnik, niesamowicie dopracowane podwozie, charakterystyczny wygląd, technologię pochodzącą z najlepszych modeli, ale jest jedno ale. Aktualnie podstawowa wersja kosztuje ponad 50 tysięcy złotych, a wersja RS to wydatek 60 tysięcy złotych. Czy zatem okaże się być lepsza od nowej Hondy? Nie mam pojęcia, ale na papierze Honda wygląda na motocykl, który trafi na listę wielu osób szukających sportowego Nakeda w 2025 roku. Rzędowa czwórka zawsze będzie dużym atutem dla wielu motocyklistów, zwłaszcza w tym bardziej sportowym segmencie. Sam jestem jej zwolennikiem, a silnik ten generuje 150 koni mechanicznych przy 11 tysiącach obrotów na minutę. W sumie nie jest to jakoś bardzo dużo. Oczywiście z takiej rzędowej czwórki można wycisnąć więcej mocy maksymalnej, ale cały sens tego silnika polega na tym, że został on również dostrojony tak, aby miał użyteczny środkowy zakres obrotów. Dlatego maksymalny moment wynosi 104 Nm i jest dostępny już przy 9000 obrotów na minutę, czyli nie ukrywajmy, bardzo szybko i wcześnie. Do tego mamy nową stalową ramę w centrum konstrukcji, która według Hondy została opracowana z myślą o optymalizacji sztywności skrętnej i jest zawieszona na 41 mm widelcu Upside Down Showa Separate Function. Tylny amortyzator z kolei to Showa ProLink, a oba amortyzatory posiadają pełną regulację. Jak już wspominałem, na motocyklu znajdziemy hamulce Nissin z czterotłoczkowymi radialnie mocowanymi zaciskami z przodu, pracującymi na tarczach o średnicy 310 mm. I tak naprawdę jedyną potencjalną wadą, jaką mogę dostrzec w specyfikacji tej maszyny, jest waga, szczególnie w porównaniu do czegoś takiego jak MT-09 czy Street. 211 kg brzmi dość poważnie, to około 22 kg więcej, ale szczerze mówiąc myślę, że większości osób to w ogóle nie będzie przeszkadzać. To nadal nie jest szczególnie ciężki motocykl, a jeśli weźmiemy pod uwagę cenę i ogromną moc, wątpię, żeby wydawał się ociężały. Bez wątpienia najgorętszym hitem sprzedażowym z tych dwóch modeli będzie wersja SP, która jest dla mnie niemałym zaskoczeniem. Wcześniej nie było żadnych wzmianek ani wskazówek, że ten model w ogóle się pojawi.
SP ma jeszcze więcej mocy i momentu, a osiąga je przy tej samej liczbie obrotów, czyli 155 koni przy 11 000 obrotów na minutę i 107 Nm przy 9000 obrotów na minutę. Podobno jest to w całości zasługa zaworu w układzie wydechowym. To dobry znak, bo prawdopodobnie prosta wymiana wydechu w standardowej wersji pozwoli uzyskać wyższe wyniki. Zawór ten jest w pełni zamknięty do 5000 obrotów na minutę, co ma za zadanie ograniczyć poziom hałasu, ale gdy tylko przekroczysz ten zakres, zawór otwiera się całkowicie, pozwalając silnikowi swobodniej oddychać. Poza tym silnik w wersji SP jest identyczny jak w bazowej CB1000 Hornet, aczkolwiek w wersji SP w standardzie dostajesz 3-stopniowy quickshifter, który w wersji podstawowej trzeba dokupić osobno. Inna technologia w obu modelach jest praktycznie taka sama. 3 poziomy mocy silnika, 3 poziomy hamowania silnikiem, 4 poziomy kontroli trakcji, 3 standardowe tryby jazdy, Rain, Standard i Sport, a także 2 tryby użytkownika. Dzięki temu możesz dostosować ustawienia do własnych preferencji. Szczerze, dla mnie tych ustawień jest wręcz za dużo, ale nie będę marudził. Oba modele mają również wyświetlacz TFT, który można sparować z telefonem przez funkcję łączności, standardowo dostępną w obu wersjach. Dzięki temu możesz kontrolować muzykę i inne funkcje. Większe różnice między wersjami znajdziemy w podwoziu. Chociaż rama i widelec są identyczne w obu modelach, to w wersji SP znalazł się tylny amortyzator Öhlins DT36, montowany fabrycznie. Öhlins zawsze robi robotę i wygląda świetnie. Powinien on zapewnić jeszcze lepszy komfort jazdy, zwłaszcza przy większych prędkościach. Dodatkowo mamy zdalny regulator napięcia wstępnego sprężyny, co zapewni dużo większą wygodę. Hamulce również zostały poprawione. Zamiast zacisków Nissin w wersji SP znajdziemy czterotłoczkowe zaciski Brembo. Wersja podstawowa dostępna będzie w bieli, srebrze lub czerwieni. I ten czerwony naprawdę mnie przekonuje. Ale SP, jak przystało na bardziej prestiżowy model, otrzyma eleganckie czarne wykończenie z akcentami złota. Na minus, że będzie to czarny, matowy kolor, który po prostu dosyć mocno się rysuje. Odnoszę się tutaj do wersji CB650R, która również posiada czarny mat. Złote detale graficzne oraz złote felgi naprawdę dobrze dopełniają całość. Chociaż powiem wam szczerze, że ten czerwony przypominający Street Fightera wygląda świetnie. A jeśli zdecydujecie się na wersję SP, to naprawdę warto zainwestować i dołożyć troszkę pieniędzy i zakupić folię PPF, która skutecznie pozwoli wam utrzymać ten lakier w naprawdę dobrej kondycji przez kilka lat. Ile kosztuje wersja SP? Można by się spodziewać, że za ten model zapłacimy sporo więcej, ale jego cena wynosi tylko 52 tysiące złotych, czyli tak naprawdę niewiele więcej niż standardowa wersja i wciąż mało. Za tę dopłatę dostajesz Quick Shifter, zawór w układzie wydechowym, amortyzator Öhlinsa, hamulce Brembo oraz królewskie malowanie. Moim zdaniem to naprawdę warto, ale podejrzewam, że z obydwu motocykli będziesz zadowolony. Co na pewno, to warto dopłacić do Quickshiftera w standardowej wersji. Ale jak tak się zastanawiam, to szczerze mówiąc w tej specyfikacji za te pieniądze nie ma obecnie na rynku żadnej bezpośredniej konkurencji. Kawasaki Z900 próbuje, tylko że ma 30 koni mniej. Czy zatem można go porównać z Hondą? Wydaje mi się, że tak i wiem, że na rynku znajdą się osoby, które wybiorą Kawasaki. Ogólnie rzecz biorąc uważam, że gdy Honda zrezygnowała z generacji z około 2010 roku, i przeszła na design Neo Sports Cafe, produkując CB1000 Era, czyli bardziej minimalistyczny, nowoczesny motocykl z okrągłym reflektorem, popełniła po prostu duży błąd, a spora ilość osób była po prostu rozczarowana. Zresztą Neo Sports Cafe nie sprzedawała się już tak dobrze i zdecydowanie nie jest to popularny motocykl. No sami przyznajcie, kiedy widzieliście ostatnio CB1000R w wersji Neo Sports Cafe na drodze? Ja przyznam się wam, że obracam się w świecie motocyklowym bardzo długo, praktycznie cały czas i chyba tylko raz zdarzyło mi się spotkać CB1000R w wersji Neo Sports Cafe. Dużo częściej widuję CB650, ale ten CB1000 jest naprawdę mało popularnym motocyklem. Jak teraz patrzę na nowego Horneta, to wydaje mi się, że Honda próbowała wrócić do tamtego pierwszego klimatu, czyli do tego z 2010 roku. Powiedziałbym, że ten model ma o wiele więcej wspólnego z wcześniejszym CB1000 niż z nowszym Neo Sports Cafe. Pamiętajmy jednak, że wygląd to kwestia subiektywna, więc chętnie dowiem się, co sądzicie na ten temat, także dajcie koniecznie znać w komentarzach. Uważacie, że to krok w dobrą stronę, czy raczej zmiana na gorsze? Nawet jeśli nowy model nie trafia w wasze gusta, trzeba przyznać, że Honda naprawdę się postarała i stworzyła coś, co wygląda naprawdę szalenie, a to wszystko w bardzo atrakcyjnej cenie. Zwłaszcza w czasach, gdy motocykle stają się coraz droższe, a patrząc na całą sferę elektryfikacji pojazdów, uważam, że motocykle pozostają mechaniczne na dużo dłuższy okres czasu. Zatem będą przyciągać coraz więcej motoryzacyjnych świrów. Aktualnie motocykle za 80 tysięcy złotych to już nic nadzwyczajnego, a w niektórych segmentach rynku, jak duże motocykle przygodowe czy niektóre super nakedy bądź sporty, to wręcz stało się normą. Jednocześnie ludzie odczuwają wzrost kosztów życia, a wszędzie dookoła słyszymy o kryzysie. Może więc właśnie teraz potrzeba nam takiego taniego Horneta, który zapewni dobrą zabawę bez konieczności zaciągania kredytu. Pytanie tylko, czy którykolwiek inny producent jest w stanie zaoferować podobną wartość, by konkurować z Hondą. Jak już wspomniałem, ten motocykl jest tańszy od Yamaha MT-09 i MT-09 SP, które można by uznać za bardziej bezpośrednich konkurentów. Kawasaki Z900 nie dość, że słabsze, to również będzie droższe, ale jestem pewien, że ono znajdzie swoich zwolenników. Na świecie są po prostu osoby, które na zabój kochają Kawasaki. Jeśli chodzi o kwoty, to Triumph tutaj odstaje, ale w moim odczuciu jest to marka premium. Nie miałem okazji obcować z nowym Hornetem, ale nowe Hondy nie należą do topowo wykonanych. Czuć w nich taką tandetność, chociażby w lakierze. Prawie zapomniałem o nowym Suzuki GSX S1000, który tak naprawdę jest chyba najbardziej zbliżony do Hondy i kosztuje tylko trochę więcej, ale na pewno nie oferuje niektórych bajerów z Horneta, takie jak chociażby zawieszenie Öhlins. Honda to zdecydowanie największy producent motocykli na świecie, a dodatkowo należy do jeszcze większej firmy motoryzacyjnej. Nie jestem pewien, czy jakikolwiek inny producent może działać na taką skalę, by pozwolić sobie na niższą marżę na każdym jednym motocyklu. Jestem pewny, że Honda w 2025 roku będzie hitem sprzedażowym, a motocykle szybko się wyprzedadzą. Jak dla mnie to jedna z największych premier tego roku, właśnie ze względu na cenę, ale jak zawsze chętnie poznam wasze opinie. Także dajcie koniecznie znać w komentarzu, co wy sądzicie na temat nowego Nakeda od Hondy i innych popularnych Nakedów.
To byście po prostu kupili. Nie zapomnijcie także zasubskrybować kanału, jeśli chcecie być na bieżąco z najnowszymi wiadomościami motocyklowymi. Wszystkie najważniejsze premiery motocyklowe, a także testy i weryfikacje używanych motocykli znajdziecie u mnie na kanale. Wielkie dzięki za oglądanie i do usłyszenia!